Dzień dobry, w tym filmiku chciałam Wam pokazać, jak zszywam palce skarpet, tak żeby nie było widać, o, tutaj widzicie, w którym miejscu są zszywane i żeby nie było żadnego szwu i żeby to bardzo ładnie wyglądało. O, tu może lepiej będzie widać. W sumie, no może troszeczkę widać, gdzie jest to łączenie, ale jest to minimalne. Mam na dwóch drutach oczka, bo już skończyłam przerabiać skarpety i palce. Mam tyle samo oczek na każdym drucie. To jest bardzo ważne. Nitkę już sobie odcięłam i nałożyłam na igłę od motka. I teraz tak. Tu jak widzicie mam nitkę, która mi się skończyła, jest na tym drucie. I tu mam drugi drut. Zaczynamy w ten sposób, że najpierw tu, gdzie jest nitka, na tym oczku biorę tak w ten sposób, wbijam igłę i przewlekam ją. Nie spuszczam tego oczka z drutu jeszcze. Trzymam sobie tak druty, bo jest to dużo... Mam nadzieję, że ostrość nam nie będzie uciekała. Duże ułatwienie. Teraz biorę z tej strony, wbijam igłę. Z tej strony będziemy wbijać igłę tu. Teraz już wbijam, jak widzicie, przez środek oczka i przeciągam nitkę. Przeciągam ją i zarazem spuszczam oczko. Z tej strony było wbite z tej, z tej strony będziemy wbijali z tej strony. Wiem, w pierwszym oczku już było przeciągnięta nitka, ale teraz już przeciągamy i zarazem spuszczamy oczko. Teraz tak, tu w to pierwsze oczko, które spuściliśmy, wbijam igłę i łapię drugie następne oczko. I spuszczam je, zarazem zaciągając nitkę. Teraz bierzemy tu w pierwsze oczko, wbijamy igłę, ale tu wbijamy jakby od środka, widzicie? Tą igłę. I też spuszczam. Znowu wbijam w oczko, które było przed chwilą spuszczone tu tego drutu i łapię następne oczko z tej strony. Spuszczam i biorę, zaciągam nitkę. Żeby tu nam się ładnie układało, zawsze sobie palec podkładam i wtedy ono tu się ładnie tak będzie układało. To też ułatwia sprawę. Znowu szukam oczka, które przed chwilą było spuszczone z tego drutu, wbijam w ten sposób igłę i zarazem tu w ten sposób.
Może najpierw tu wbijemy w to pierwsze i teraz w to następne, które będziemy spuszczać z tego drutu tu, z tej części zewnętrznej, wbijamy tak jakby od środka igłę. I znowu spuszczamy to oczko. I podciągamy sobie nitkę. Teraz znowu tutaj wbijamy oczko, które były z tej strony, było spuszczone ostatnie. I tu z tej strony wbijam. To jest ważne, żebyście pamiętali, z której strony, gdzie wbijacie igłę. Teraz znowu tą stronę robimy, czyli ten drut. Szukamy ostatniego oczka. To jest tutaj to. Czyli wbijam w tej strony igłę, ale w oczko na drucie wbijam z tej strony. I podciągam nitkę. Znowu schodzimy niżej, czyli łapiemy z tej strony ostatnie oczko, które spuściliśmy i z tej strony wbijamy w kolejne następne, które będziemy spuszczać z drutu. Podciągamy. Znowu przechodzimy na drugą stronę. Łapiemy oczko z tej strony, igła i z tej strony. Jeżeli Wam się tu zsuwa, to sobie poprawcie druty, żeby Wam oczka nie wszystkie nie spadły. I znowu tu wbijam z tej strony i tutaj z tej strony od razu wbijam ten od spodu. Podciągam. Łapię tamto oczko i z tej strony wbijam. Jak się przyjrzycie, to one je tutaj widać, które oczko ostatnie było przerobione. Znowu te wbijam i następne na drucie. Spuszczam. Teraz wbijam tu w oczko, które było u góry i tu. Kolejne. Z tej strony i z tej strony. Teraz bierzemy u góry, z tej strony. Musicie wbić ładnie się w to oczko. O. I teraz bierzemy oczko z drutu z tej strony. I zobaczcie. Nic nie widać, gdzie jest nasze zszycie. Tak samo można zamykać rękawiczki w ten sam sposób i wtedy u góry, jak widzicie, nie będzie nic widać. Nie będzie żadnego szwu, który uwiera, ale i też nie widać, a przecież o to chodzi nam. Mam nadzieję, że ten filmik Wam się do czegoś przyda.